Siemka, witamy w dzienniku podróżników. Jest z nami Bartek.
Siema.
Tam, okej, dobra. I odkryliśmy właśnie nowy ląd po kilkuset dniach płynięcia. Widać tam w tym momencie jakąś wieżę. Tak jakby, w związku z czym może ktoś tam będzie, nie trzeba będzie na nowo budować całego domu od jaskini. Więc okaże się jeszcze.
No właśnie.
Jeszcze się okaże.
To nudna robota.
Dokładnie. Nie ma sensu.
Lepiej była, jakbyśmy...
Krowy.
No, widzę, widzę. Kwiatki czerwone.
Siatka. O, dobra. Siadaj może.
Dobra, czekaj.
Idziemy.
Już siadłem.
O, widzę drzwi, tam coś jest. Ktoś lub coś tam jest. O, tutaj też coś widzę.
Oby nie potwory.
Tu może być ten. Nie, nie ma. Nie ma tu kopalni. Idziemy tu. Ktoś tu musiał być. Tylko co się z nim stało? Pytanie. O, łóżko.
Nie.
<laughs> Drugie! Łóżka nam zostawili.
Dobra, dobra.
<laughs> O, tu coś jest. Kopalnia. Chyba. O, no, znalazłem kopalnię. Trzeba doświetlić tylko. Dobra, tutaj, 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 okej. Dobra, wszystko jest tak w miarę oświetlone. O, jeszcze tu z tyłu walnijmy jedną. Jest kopalnia. Jest dobrze. Kopalnia jest, jest dobrze. No, dobra. Gdzie jestem? Tutaj to, no sunże się. Ej, dobra, wiesz co, ja idę kopać tą kopalnię może.
Ja idę też kopać.
No z drogi, śledziu. No nie, jeden musi kopać, bo jeden musi wiedzieć, kiedy noc przyjdzie, żebyśmy mogli spać. Sio.
Coś się zrobi zegarek.
Masz, zamknę ci nawet drzwi.
Ja tu poprawię teren.
Następnym razem włączę stoper, no to wtedy możesz ten. Nie?
Ja tu teren naprawię.
Nie mówię, następnym razem ten. Następnym razem będziemy mogli kopać we dwóch, se stoper włączę, żeby wiedzieć, kiedy ten czas.
Dobra, wejdę na
Na co?
jeszcze nie, na to,
Z drugiej strony trochę pokopię. Zero surowców.
dobra. To miło nawet.
A może powinniśmy niżej się przekopać.
No, albo znaleźć
Ale to później, jak się uzbiera trochę drabinek, się później zrobi.
albo znaleźć dungeona.
<laughs> A można iść dungeon. No, cave system styknie.
Tam dobra.
Sądzę.
Właściwie powiększę to do 3 na 3. O, lepiej.
To się przyda się. Ja idę w poszukiwaniu kobla.
W poszukiwaniu kobla. Oj, popsułem.
Dużo zebrałem już, ale zbieram więcej. To się, wiesz, przyda do przydatków.
Przyda, przyda. Nie wiem co, ale się przyda. Ej, cave system. A nie, czekaj, to powierzchnia jest. Znaczy widzę stąd powierzchnię, ale... Jaki lol. Ta jaka kopalnia, coś ty zrobił? Po coś wylazł.
Miałem buga.
Mhm. A nie, to nasz domek jest.
Już zbugowałem.
<laughs> Widziałem łóżko. Trzeba będzie, mówię, w przyszłości niżej zejść.
Widzieć.
Z tą kopalnią. Do innych odnóg. O, już wiem, jak zrobimy.
Teraz.
Tu już dalej nie będę kopał i się potem zrobi zejście w dół. Z tej strony też. Tak samo. Pochodnie trzeba walnąć dwie. Z tej i z tej. Dobra, jest. Jest okej.
No. W miarę.
Ja się idę trochę rozejrzeć.
Ja tu teraz.
Albo mi miecza se zrobię.
Ja u góry wezmę.
Najpierw jeszcze. Masz tu jakieś te? A dobra, już nic. Odsuń się. Chcę crafting boxa. Dojścia mieć.
No ja też robię craftingu. Kurde, ale laga na mnie. No.
Haha. Z drogi.
Już.
Zamknąłem cię. Haha. Owca! Zabić owcę.
Hannibal.
Owca! Zabiłem. Nie, nie zabiłem. Ogoliłem, ale zabić też. Nie żyję. XD. Gdzie ja w ogóle jestem? O! Słyszałem zombiego. Tu gdzieś chyba.
Gin szatanie po miecie.
Co mówisz?
Gin szatanie po miecie.
<laughs> Spadaj. <laughs> John. Gdzie jest ten? Jakaś jaskinia by się przydała.
Dungeon?
<laughs> Nie, jaskinia. Gdzie jest dungeon, to ja wiem. Szukam jaskini.
Dungeon pod ziemią.
Oła! Podkopię się. Może znajdę jakiś cave system. Tutaj, bo tu jest takie fajne ten. Tak jakby zaraz cave system miał być.
Ja preferuję dungeon.
O, znalazłem węgiel.
No.
Cio? Ja tu zombiego słyszę.
Ja też tak trochę.
O, chyba jest blisko.
Ja idę sobie kopać kobla.
No kurde, pochodnia mi nie zaświeciła.
Bo kobla jest wszędzie mało.
Tak! Pochodnia mi nie zaświeciła. ZW. Okej, już jestem.
Dobra.
Dobra jest. Czy nie, teraz już nie potrzebuję tu pochodni.
Ale dużo. Ale mogę dać.
Ej, słyszę? Nie wiem, czy dungeona nie znalazłem gdzieś tu, bo słyszę sporo zombie.
To idę. Tam są to coś tam jest.
Tylko właśnie tak nie wiem, w jakim kierunku dokładnie by tu iść. Bo nie mogę określić dokładnego. Ocio chyba gdzieś tu.
Właśnie cię informuję, że się zaczynam.
Dobra, poczytujemy. Jezusie! O lol! Co to jest?
Dungeon!
Nie!
Dungeon.
Gorzej!
Tak?
Jaki cave system wyrąbany pode mną musi być. Poczytowałem trochę i znalazłem very big... O, jest dungeon, cicho! Ale...
To ja idę.
Trzeba by... Obok cave system od razu widzę. Musi być.
Gdzie ty poszedłeś?
Tutaj, tam taka jaskinia wykopałem. Chodź. Zaraz do ciebie idę. Noc jest, no nie, teraz to trzeba iść spać. Przyjdziemy tu rano. Cię przyprowadzę. Idź do łóżka już.
Wiesz, twoje postawię łóżko, bo aktualnie
Ja sobie postawię. Sio, ja sobie postawię. Ja chcę swoje mieć.
ja mam nieskończone łóżko.
Jak nie skończę łóżko. No. Z drogi. Wypad.
Nie wiem.
Dobranoc. Kładź się. Nie machaj mi tu, tylko się kładź.
No.
Dobra. Dobranoc.